Drapiemy pierwszy milion. Zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco. Lajkuj, komentuj i baw się dobrze.
Cześć, cześć, cześć! Witajcie w najnowszym odcinku, a na dziś przygotowałem ekstra linię nadrapałem, ale nic niestety się nie ułożyło. Zobaczcie, co dorwałem jeszcze w lotku Crystal Cash, normalnie Crystal Cash, perły, rubiny, mega pensja i góra kasy, której dawno nie drapałem. Może zacznijmy od tej ekstra linii, może coś się ułoży. Na razie żadna linia się nie ułożyła. Kolejny symbol to balony. Balony mamy tutaj. Pyk. Gdzie jest? Gdzie tu mamy jeszcze balony? I to wszystko balonów więcej nie ma. Kolejny symbol to motyl. Motyl mamy tutaj. Pyk. Tutaj mamy motyla. O, i tu jest motyl. I na końcu jest motyl. Dobrze, kolejny symbol to rower. Rower mamy tutaj i tutaj. O, i tu mamy rower. I to, a jeszcze tutaj mamy rower. Jeszcze tu jest rower jeden. Dobrze, kolejny symbol. Gwiazda, gwiazda jest u góry. Jedna gwiazda. I to na tyle. Kolejny symbol to lody. Lodów nie widziałem w ogóle nigdzie. A są jedne lody. Są jedne lody tutaj. Kolejny symbol. Łódź. Oj, łodzi chyba nie widziałem. Łodzi, łodzi. Rolki tutaj są, to miałem wcześniej, nie zdrapałem. No nie, łodzi nie widzę. Nie ma łodzi. Kolejny symbol. Księżyc. Nie no, księżyca też nie widziałem. Nie ma księżyca. Kolejny symbol to kwiat. Kwiata gdzieś widziałem. Kwiat jest tutaj. Jest tutaj. Jest tutaj kwiatek. I tutaj jest. I to na tyle. Kolejny symbol. Kości. Kości gdzieś widziałem, ale gdzie? Tak, tu są kości. Cztery symbole. Słońce. Słońce. Ktoś widział słońce? Nie ma słońca.
Nie ma. Podkowa. Podkowy też nie widziałem. Nie, podkowy nie ma. Dwa ostatnie symbole. Ptak. Coś nam tak daje. Ptak jest tutaj i jest tutaj. No nie, oni tak zrobili, że to, wiecie, tutaj mało brakuje, ale nic nie dadzą. Biedronka. Zacznijmy od góry normalnie. Biedronka. Biedronka, Biedronka, Biedronka. No widzicie? I tu będzie pustaczek. Żadna linia nam się nie utworzyła. Sprawdźmy to. Tak. Fnycy, fnycy, fnycy nam nic nie daje. Może góra kasy. Szukamy sztabki złota albo po prostu takiego worka pieniędzy. I lecimy z tym. Nasze wygrywające liczby 42, 35, 13, 26 i o 19, 19, a mamy 18, no blisko. 14 też blisko, 48 nie blisko, 22, 27, kolejna linia, 23, 44, 28, 31, 46, niestety, 49 nie, 36 też nie, blisko 35 nasze, 39, 11, 33, no nie, ostatnia linia, może jakaś sztabka? O nie, 15 nie, 19, jest wygrana, ja cię nie mogę, 25, 45 i 38, pod 19 10 zł tutaj mamy, no góra kasy, no to ja rozumiem. Mega pensja, mega pensja i lecimy. Tutaj musimy znaleźć wygrywające liczby. Albo dwa razy napis mega pensja, a nasze liczby to 43, 35, 18, 3 i 17. I lecimy i szukamy. Zaczynamy od 19. Czyli obokiem zaczynamy. Dalej mamy 32, 7, 49, 34. No ale może coś tu będzie, słuchajcie. 45, 1, 37, napis mega pensja, 38, 2, 42, 11, 39, 46, ostatnia linia, 13, 16 oboczek, 47, 8 i niestety 26. Tutaj jest pusto. No to może perły, rubiny, perły, rubiny. Dawno nie drapałem. Szukamy naszyjnika albo takiego pierścienia. No dobra. Wygrywające liczby to 28, 26. Mam nadzieję, że widzicie, że was przybliżę. O, będzie chyba lepiej. 39, 31 i 11. A mamy 29. No nie, no, my mamy 39. Kurczę, no 24, 15, 35, 33. No nie, no nie. 21. Jakie małe te liczby. 13, 22, 23, 37. Może to jakaś podróbka zdrapka. <laughs> 19, 18, 12, 32, oboki same, 17, to nie, to oryginał wtedy jako oboki, 34, 16, 39 jest wygrana normalnie. 28, kolejna wygrana, to oryginalna zdrapka, słuchajcie. I tu mamy 39, 10 zł, 28, 10 zł, dwie dychy w perłach i rubinach. No, fajnie. Ostatnia zdrapka Crystal Cash, że to w ogóle jeszcze w sprzedaży. Pliku pieniędzy takiego rulonu zwiniętego szukamy albo dolara, albo dolara. Dolar mnoży nam razy 2, a nasze wygrywające liczby to 21, 25, 38, 16 i 2. I lecimy. 19. No, nie zaczynamy obokiem. 36, 8, 13, 23, kolejna linia, 33, 5, 18, 31, 37, 35, my mamy 25, 27, 39 obok, 1, 34, ostatnia szansa, ostatnia linia, 26, obok, 30, ale 2, 4, 9, ostatnia szansa, ajajaj, 14. No dobra, 3 zdrapki przegrały, 2 wygrały, no nie ma tragedii. Odzyskaliśmy 30 zł dzisiaj z tego drapingu. Nie jest źle, nie jest źle. To pamiętajcie, łapka w górę, przycisk subskrybuj i lecimy dalej. Dzięki, cześć, do następnego odcinka.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts.